Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku codziennego podcastu. Jak widzicie, dzisiaj jest czwartek, a ja dopiero nagrywam. Od święta skończyły się już wczoraj, ale dla mnie się <laughs> jeszcze nie skończyły. Jeszcze trochę się to wszystko przedłużyło. Dzisiejszy temat, w sumie żaden temat, krótkie podsumowanie tak naprawdę. Święta spędzone z rodziną, spokojnie, fajnie. Także jest i było miło, i jest miło. I oby tak miło było cały czas. Tematu, jak mówię, nie mam na razie. Nie chcę mi się też gadać o założeniach na przyszły rok. Jedno założenie jest takie, że na pewno już zero alkoholu, ale jak to w życiu bywa, na pewno na Sylwestra jeszcze skorzystam z okazji, a później już biorę się grubo za leczenie, uzdrawianie siebie i tak dalej, i tak dalej. O tym pewnie będę jeszcze mówił częściej. A dzisiaj tak tylko chciałem wam dać znać, że żyję, że regeneruję się cały dzień, w sumie przeleżałem. No i w sumie tak powiem wam szczerze, nic mi się dzisiaj nie chce jeszcze. Także to było tyle. No, dzięki wielkie za dwie nowe subskrypcje. Mam już 9 subskrypcji, także z tego się też bardzo cieszę. Mam nadzieję, że kanał będzie się cały czas rozwijał, a nie zwijał. Próbuję, uczę się mówić cały czas, jakby to powiedzieć. Mam nadzieję, że mi to się będzie udawało i że słyszycie jakąś różnicę, aczkolwiek wydaje mi się, że to jeszcze minęło zbyt mało czasu, aby dostrzec jakiekolwiek zmiany. No i pierwsze podsumowanie tak myślę, że zrobię po 30 nagraniach bądź 30 dniach. Zobaczymy, co <laughs> będzie, jak to wyjdzie. Na razie jest średnio. Staram się wrzucać 7 filmów tygodniowo, nie zawsze to wychodzi. Teraz były te dni świąteczne, a więc no, nie nagrywałem, bo święta spędzamy z rodziną i tak to wyszło, że była dłuższa przerwa. Ale jak widzicie, zaowocowało to 2 subskrypcjami nowymi, więc może jak wrzucam tak codziennie, to nie wiem, to YouTube tego nie lubi, ciężko mi w sumie powiedzieć. Także jeszcze raz bardzo się cieszę, że przyszły jakieś dwie nowe osoby. Fajnie było, jakbyście też zostawiali jakieś komentarze pod filmami, bo tak bym wiedział, że ktoś jednak tego słucha, a nie tylko sobie tam dla beki na przykład subskrybuje to, bo też może tak być, nie ukrywam, że nie. Także czasami możecie zostawić jakiś komentarz, łapkę w górę oczywiście. Jeżeli wam się nie chce pisać, to sama łapka w górę będzie jakimś wyznacznikiem, że jest spoko, w co mam iść. Ale z tego, co obserwuję, to Interesują Was tematy przede wszystkim związane z dietą, zdrowiem, no i kobietami, więc możliwe, że takie nurty będę poruszał. Tym bardziej, że teraz zainteresowałem się jeszcze, prócz ziołami, to zainteresowałem się jeszcze grzybami i właściwościami leczniczymi po obejrzeniu filmu na Netflixie, który wam też polecam, tylko kurczę, teraz nie pamiętam tytułu, ale to był jakiś wyjątkowy świat grzybów, czy coś takiego. Chyba taki tytuł na Netflixie. W każdym razie, no bo jak macie, to na pewno sobie spokojnie znajdziecie ten film. To jest dokument o grzybkach, jak fajnie działają, na przykład grzybki halucynogenne, co potrafią zrobić z naszym mózgiem, ponoć się tworzą nowe neurony. Ludzie często wychodzą z depresji, spostrzegają świat zupełnie inaczej po takim mistycznym przeżyciu. Ja wam powiem, że osobiście nigdy jeszcze nie brałem grzybków halucynogennych, a po obejrzeniu tego filmu powiem szczerze, że no, mam ochotę sprawdzić, jak to jest, czy faktycznie będę jakiś taki bardziej oświecony, czy nie. W każdym bądź razie boję się trochę takich psychodelicznych stanów, bo zwykle mam bad tripy, także nie za dobrze to znoszę, ale może w ramach eksperymentu po prostu się poświęcę i sprawdzę to, jak to działa, bo jak już pewnie, jeżeli mnie słuchacie trochę dłużej, to wiecie, że ja lubię eksperymentować, sprawdzać suplementy, zioła i różne inne takie substancje na sobie, czy działają tak, jak powinny działać, czy jednak nie działają. Cały czas też jestem na jodzie, tak jak wam mówiłem, nie przerywam brania tego jodu, zawsze po śniadanku jod musi być dostarczony. W sumie to jeszcze przyszły moje suple, to będę musiał po nie podejść, ale to już chyba dzisiaj naprawdę mi się nie chce wychodzić, więc chyba zrobię to jutro. Dobra, już nie przedłużam, bo miało być o niczym, a wyszło, że jest jednak o czymś, czyli zawsze z czegoś coś można, z niczego nawet można coś stworzyć. Może nie jest to zbyt spójne. Póki co ja też jeszcze nie jestem zbyt spójny, ale będę się tego uczył. I to na pewno też zauważycie w formie wypowiedzi i w jakości i tak dalej. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za dwie dodatkowe nowe subskrypcje. Pozdrawiam Was wszystkich z moich subskrybentów. Pozdrawiam oczywiście. Zostawcie jakiś komentarz, że jesteście i dajcie łapkę w górę. Niech to się niesie, niech to się rozwija. Myślę też, żeby wstawić to na Spotify, ale to jeszcze zobaczymy. Także mam nadzieję, że u Was po świętach wszystko dobrze. Wróciliście już do zdrowia. No i tyle. No i życzę Wam spokojnej nocy, a ja lecę dalej. Hej.